Słuchasz podcastu Mlekiem Mamy.
Cześć, z tej strony Ela Malinowska z Fundacji Mlekiem Mamy. Witam Cię w podcaście Mlekiem Mamy. Ostatnio nasza uwaga skupiona jest na projekcie Zdrowie z Mlekiem Mamy, projekcie, którym chcemy edukować rodziców o nadwadze i otyłości wśród dzieci i oczywiście o działaniach profilaktycznych. I dziś podejdziemy do tematu od nieco innej strony, bo do nadwagi czy otyłości owszem, bardzo często prowadzi niewłaściwe odżywianie, ale to nie zawsze jest tak, że rodzice nie mają wiedzy czy świadomości na ten temat. Bywa, że są świetnie wyedukowani, jeżeli chodzi o zalecenia dotyczące żywienia małych dzieci i starają się karmić swoje dzieci zdrowo, ale one z różnych powodów nie chcą jeść tego, co proponuje im rodzic. Jakie są to powody? Dlaczego dzieci odmawiają jedzenia? Zapraszam Cię na rozmowę o tak zwanych tatkach niejadkach z logopedką Pauliną Łoszewską. Pierwsze urodziny dziecka to często taki wyczekiwany moment, niektórzy by powiedzieli, że kamień milowy w rozwoju dziecka. I wielu rodziców myśli, a czasami oczekuje, że wraz z tymi pierwszymi urodzinami różne problemy czy wyzwania związane na przykład z karmieniem dziecka znikną jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. Czyli na przykład jak na początku były problemy z karmieniem piersią, no to teraz dziecko przecież będzie jadło kotlety i tego problemu z mlekiem nie będzie, bo mleko nie będzie stanowiło podstawy diety. Jak były na przykład problemy w drugim półroczu życia z rozszerzaniem diety, no to rodzice sobie czasami myślą, ok, po pierwszym roku to będzie super, bo dziecko będzie jadło ładnie, czysto i w ogóle wszystko pójdzie z górki. I jeszcze dziecko zje wszystko, co zaproponują rodzice, wiadomo, bo po pierwszym roku to już jest ekstra. No i cóż, musimy tutaj z moją gościnią Pauliną zaspoilerować, że no te pierwsze urodziny nie zawsze bywają przełomowe, a czasami te trudności wręcz napiętrzają się. I to jest taki czas, kiedy rodzice czy bliższa, dalsza rodzina zaczyna używać określenia, bo to taki Tadek niejadek jest z tego naszego synka, tudzież córeczki. W sumie to ja też nie wiem, jak o dziewczynkach wtedy rodzina się wypowiada.
Tak, ale pojawia się określenie tadek niejadek. No i dzisiaj właśnie porozmawiamy sobie trochę o tych tatkach niejadkach, które biorę tutaj w bardzo duży cudzysłów, ponieważ osobiście nie lubię tego określenia, jest moim zdaniem krzywdzące i trochę wkręcamy, że tak się wyrażę, dzieciom właśnie to, że one nie jedzą, bo czasami to, że one nie jedzą, to jest tylko nasze jakieś takie bardzo osobiste spostrzeżenie, które mija się z rzeczywistością, ale nie chcę tutaj za głęboko teraz wchodzić. Dlaczego jeszcze nie lubię tego określenia? Ponieważ mój syn ma na imię Tadeusz i niestety wielokrotnie słyszał o sobie, że jest tatkiem niejadkiem, więc niejako sobie sama tutaj taki bat ukręciłam. No dobrze, zatem, jak już wspomniałam, moja gościni Paulina Łoszewska, logopedka. I pierwsze pytanie do ciebie, Paulina. Czy wizyta u logopedy po pierwszym roku życia to nie jest za późno? W ogóle masz takich pacjentów?
Nigdy nie jest za późno na wizytę u logopedy. Pacjenci logopedyczni to pacjenci od zera do tak naprawdę stu lat. Osobiście najstarszego pacjenta miałam osiemdziesięcioletniego, a najmłodszy miał czternaście dni. Więc jak widzisz, rozbieżność jest dość duża. Czy to za późno? Nie, to nie jest za późno. Widzisz, to też zależy, kto pyta, bo na pewno spotkasz się ze stwierdzeniem, że mm, moje dziecko ma trzy lata, jeszcze nie mówi, ale to chyba za wcześnie, bo idzie do przedszkola, to się rozgada. No i tam pojawia się ten termin za wcześnie, a ty pytasz, czy nie za późno po pierwszym roku życia. Nie. Uważam, że zawsze powinniśmy korzystać z porady logopedycznej wtedy, kiedy mamy wątpliwości. Jestem daleka od twierdzenia, że logopedia to ratowanie mm, życia. Rzadko mamy przypadki, to są raczej już logopedzi wyspecjalizowani w szpitalach, którzy odpowiadają za bezpośrednie zagrożenie zdrowia lub życia. Logopedia to taka trochę prewencja, to, to taka nauka, to taka dzia- działalność, która ma na celu zwiększenie komfortu i jakości naszego życia, a nie stricte ratowania go.
A to bardzo takie ciekawe ujęcie i podoba mi się, że logopedia to prewencja. Jeżeli prewencja, to przed czym?
Przed tym, co nieuniknione, jakkolwiek fizjolog- fizjologicznie, filozoficznie to brzmi. Chodzi o to, że terapia logopedyczna ma większe szanse powodzenia, czym szybciej zauważony jest problem. Nie czekamy z z terapią logopedyczną. Ona ma po prostu, wtedy ona się wydłuża, jest dłuższa, trudniejsza, wymagająca większego zaangażowania dziecka i rodzica. Dlatego zawsze, kiedy pojawią się jakiekolwiek wątpliwości odnośnie karmienia, odnośnie mowy, to należy udać się do logopedy. Podsumowując, nie warto czekać na nie wiadomo tak naprawdę na co, no bo na co? Jeżeli dziecko słabo je, widzimy, że ma problemy z żuciem, wypluwa pokarm, to już warto się udać do logopedy. Jeżeli klika nam przysłowiowo przy karmieniu piersią, butelką, już warto udać się do logopedy. Warto też pamiętać o tym, że logopeda często, może inaczej, logopedia to dziedzina interdyscyplinarna. Logopeda sam niewiele na dobrą sprawę może zrobić. Tak? Dlatego warto wyda- wybrać się do logopedy, który powie: ok, musicie iść do laryngologa, pan musi iść do foniatry, musicie sprawdzić napięcie, próbujcie sko- skonsultować się z terapeutą integracji sensorycznej, ale, a do najmłodszych przeważnie idźcie do konsultanta laktacyjnego. Więc ym, nigdy nie jest za późno na wizytę u logopedy.
Zaczęłaś już mówić o takich przypadkach i myślę, że to jest taki niewielki ułamek tych zagadnień, z którymi trafiają do ciebie rodzice ze swoimi dziećmi. No to pomówmy w takim razie o tych konkretach. Z czym przychodzą, z jakimi wyzwaniami do ciebie trafiają dzieci po tym pierwszym roku życia? Dlaczego po pierwszym roku? Może teraz jeszcze też wytłumaczę. Rozmawiałyśmy już z Dominiką Kopczyńską na ten temat i jakby tutaj odsyłam do poprzedniego odcinka podcastu. Tam rozmawiałyśmy o tych najmłodszych dzieciaczkach. Dzisiaj chciałyśmy o tych nieco starszych i dlatego stąd pytanie, czy nie za późno po pierwszym roku życia, czy to nie jest za późno na, na wizytę u logopedy. No dla, dlaczego? No, ano właśnie dlatego, że no, pewnie masz takie doświadczenie, że są rodzice, którzy jednak czekają, że a może jednak nam się te problemy jakoś same ułożą, że minie, że właśnie
Albo teściowa mówi.
poczekajmy do tego pierwszego roku życia, no właśnie, tutaj zmienimy sposób żywienia dziecka i być może te nasze problemy się same rozwiążą. No już rozmawiałam z wieloma specjalistami i jeszcze nikt nigdy nie powiedział, że samo coś się, że jeżeli rzeczywiście występują jakieś problemy z karmieniem, żywieniem dziecka, na samym początku, no to jest wielce prawdopodobne, że nawet jeżeli nasza czujność zostanie uśpiona, to te problemy gdzieś tam wybiją po jakimś czasie. No więc wracam do początku mojego pytania. No to z jakimi konkretnymi zagadnieniami trafiają do ciebie rodzice?
Dzieci, które trafiają, maluszki tak na dobrą sprawę, te przysłowiowe roczniaki, które trafiają do gabinetów logopedycznych, przeważnie trafiają z kilkoma problemami, albo naraz, albo pojedynczo. Myślę, że najczęściej pojawia się moje dziecko nie chce jeść, moje dziecko nie je, albo nie chce, albo nie je, albo jest niezainteresowane jedzeniem, albo nie je warzyw, nie je tego, nie je tamtego. No i taki też częsty problem, który się pojawia. Um, oczywiście, o dobra, poczekaj. Ten częsty problem, który się pojawia, to otwarta buzia, która nigdy nie jest normatywna, nigdy nie powin-, nie ma takiej sytuacji, że powinniśmy siedzieć cały czas z otwartą buzią. Oczywiście na pewno też trafią pacjenci neurologiczni, scho- może schorowani to złe słowo, neurologiczni ze wszelkimi zaburzeniami. Natomiast odnośnie jedzenia, no to przeważnie rodzice nie umieją tego nazwać. Taką mam obserwację. Czyli czują podświadomie, że coś jest nie tak, że może ich dziecko odbiega od, od normy, nie, nie wpisuje się w schemat, albo moje dzieci jadły wszystko. Więc przychodzą po konsultacje i chwała im tak naprawdę za to, ponieważ um, uważam, że odpowiedzialność rodzicielska to wyjaśnianie swoich wątpliwości, które często okazują się tylko wątpliwościami i to jest super. Nie czekamy na niedożywienie, na utratę wagi, na problemy z wynikami badań krwi, tylko działamy od razu.
Przyszła mi jedna myśl. Powiedziałaś o tych takich problemach, trudnościach, jeżeli chodzi o dzieci, a przyszła mi taka myśl, czy byłabyś w stanie powiedzieć, jakie błędy popełniają najczęściej rodzice? Wiesz, co mam na myśli? Dawno, dawno temu pamiętam takie historie, nie wiem, czy ktoś mi opowie, chyba ktoś mi musiał opowiadać, albo byłam po prostu naocznym świadkiem karmienia dzieci na przykład butelką, butelką, w której się robiło dużą dziurę w smoczku i żeby to dziecko dobrze przybierało na wadze, biorę to oczywiście w duży cudzysłów, znowu, żeby dobrze przybierało na wadze, to Do tej butli się ładowało tam kaszę manną czy cokolwiek było w latach osiemdziesiątych, bo o takich czasach myślę. I żeby dobrze leciało z tej butli, to właśnie tam się dużą dziurę robiło i wtedy rodzice byli spokojni, że to dziecko jest najedzone, no bo dobry przepływ był. Więc to jest taka historia z bardzo dawnych czasów. Czy w obecnych czasach rodzice też idą w tym kierunku, czy gdzieś tam jakieś inne rzeczy robią, które teoretycznie mają wesprzeć dziecko?
Nie było mi dane żyć w latach osiemdziesiątych, natomiast tą historię znam. <laughs> Czyli nacinany smoczek, zagęszczane na siłę posiłki pojawiają się do dzisiaj. Mimo braku jakichkolwiek zaleceń medycznych, w tym lekarskich. Więc nie jest to odosobniony przypadek. Tak się rzeczywiście dalej zdarza, że nacinają rodzice butelki, żeby szybciej leciało. Albo kupują smoczki dla starszych dzieci, na przykład nie zerówkę, tak, tylko tam dwójkę, trójkę, w zależności od firmy, żeby szybciej leciało. I ja zawsze myślę o takich rodzicach, że chciałabym ich przytulić, wiesz, bo ja wiem, że oni to robią w ogromnej trosce. O, myślę, że mają taki lęk, moje dziecko się nie najada. Myślę, że mają poczucie, nie umiem go nakarmić. I to bardzo przykre. Często też są wytrącani przez innych, że wymyślasz, że to nieprawda, twoje dziecko nie ma żadnych problemów i tak dalej. Dlatego wrócę tu do pytania pierwszego. Tak, zawsze warto iść do logopedy, bo pierwsza rzecz, która mi przychodzi do głowy, to komfort. To taki komfort, że tak, robię dobrze, albo o nad tym i nad tym muszę popracować. Mam nadzieję, że istnieją same takie gabinety logopedyczne, w których uzyska się dużo ciepła i wytłumaczenia, że można inaczej. Bo tak jak powiedziałam, nie uwierzę, że rodzice robią to, żeby skrzywdzić swoje dzieci. Więc nie nazwałabym tego błędami. Bardziej myślę, że są to powielane mity, gdzieś wyczytane i wprowadzone, tak jak już wspomniałam wcześniej, w ogromnej trosce i miłości o swoje dziecko, swoje potomstwo. Bo na pewno wiesz, że miłość matki jest ogromna i No i te mamy, ja też się spotykam, przychodzą mamy i mówią, bo my już robiliśmy to, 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 mamy taką, taką, wyciągają całe torby, mamy takie butelki, takie łyżeczki. I ja mówię, to teraz ładnie to wszystko spakujecie, schowacie do szafy i weźmiecie zwykłą łyżkę i będziemy tym wszystkim jeść. Tylko tą łyżką, zwykłym talerzem, bo warto pamiętać, że dzieci nie potrzebują. To my potrzebujemy nowych, bo jest nowa kolekcja w takim sklepie, albo taka influencerka poleciła takie produkty, albo teraz to tylko zabawki drewniane, moje dziecko nie może mieć takich. Może. Jeżeli czujesz, że to jest okej dla ciebie i dla twojego dziecka i w jakiś sposób to z tobą rezonuje, to tak, to, to możesz to, możesz to mieć. I często ta terapia logopedyczna z dzieckiem rocznym opiera się na tym, że rodzica trzeba przekonać, że to jedzenie może wyglądać inaczej. I to jest w ogóle podstawa, od tego się wychodzi. Nie rozmawiamy o tym, dobrze, teraz przez pięć dni wprowadzamy banana, yy, pokroimy go najpierw na kawałki, a zanim to zrobimy, to wbijemy mu zapałki w boki i zrobimy z niego ludzika i to będzie szczęśliwe i tak dalej, i tak dalej. Wiele terapii logopedycznych rozpoczyna się od wyłącz telewizor i usiądź do stołu. I ja nigdy takich rodziców jakoś negatywnie nie, nie oceniam, dlatego że mm, znaczy w ogóle w swojej praktyce staram się nigdy nie oceniać nikogo, ale ja mam bardzo dużo rodziców, którzy mówią, no ale on zje, jak włączę telewizor, a jak go nie włączę, to on nie zje. I to jest znowu ta troska tutaj wchodzi. Więc pierwszym podstawowym takim punktem terapii logopedycznej to będzie wytłumaczenie rodzicowi, rodzicom, bo mamy tatę. <laughs> Ja ciągle o mamie, a mamy tatę. Wytłumaczenie tacie i mamie, że ich posiłki mogą wyglądać inaczej. Zawsze porównuję je do romantycznych spotkań w restauracji, gdzie czerpiemy przyjemność z tego jedzenia. Jemy, ale to jest takie wow, możemy o tym pogadać, przy tym porozmawiać. A gdybyśmy poszli do takiej restauracji i siedzieli w telefonach, nie celebrujemy wtedy jedzenia już. Jakby no mija się to z celem. Więc odpowiadając w skrócie na twoje pytanie, to nie są błędy, to są rzeczy z troski, a takie kilka rzeczy, które miałabym wymienić, to jest jedzenie przy telewizji, zła atmosfera przy jedzeniu i na siłę wprowadzanie wielu pokarmów.
W tym punkcie zrobimy pauzę, a do rozmowy wrócimy w kolejnej części odcinka podcastu z Mlekiem Mamy.
Słuchałaś podcastu Mlekiem Mamy. Projekt realizowany jest z funduszy Miasta Stołecznego Warszawy w ramach zadania publicznego w zakresie ochrony i promocji zdrowia.